Witam Was wszystkich w nowym filmie. Dzisiaj moim gościem jest moja fryzjerka Edytka.
Cześć, witam wszystkich.
Edytka pracowała, bo przede wszystkim muszę powiedzieć, że Edyta bardzo długo już jest w zawodzie. Zanim przyjechała tutaj do Anglii, w Polsce była szkoleniowcem. Później przyjechała do Anglii, pracowała w Londynie z naprawdę bardzo dobrymi fryzjerami, cały czas się szkoli. A teraz obecnie już ma swój własny salon fryzjerski. Dla dziewczyn z okolic Milton Keynes, tutaj tam gdzie jestem ja, czyli Luton, jak najbardziej wszystkie detale do Edyty będą na dole. I dzisiaj będziemy sobie rozmawiać na temat włosów, więc jeżeli jesteście ciekawe, jakie są trendy fryzjerskie, jakzapuścićwłosy, zapraszam do oglądania. Powiem Wam tak, ja nie jestem fryzjerem, jestem kosmetologiem, więc na takie tematy typu czy podcinać włosy co miesiąc, jak zapuścić, na temat koloryzacji, ja nie jestem specjalistą, więc stwierdziłam, że Wam przyprowadzę kogoś, kto rzeczywiście na ten temat może się wypowiedzieć. I mamy takie, powiedziałabym, pytania, nie będziemy lecieć jakby schematowo, tylko tak bardziej chciałybyśmy Wam ogólnie też troszeczkę powiedzieć na temat trendów fryzjerskich i tego typu rzeczy, więc może zacznijmy od trendów fryzjerskich na ten rok jesień 2001-2002 zima. Edyta, powiedz mi, jakie są trendy najnowsze?
Nie wiem, Basiu, czy zauważyłaś, że na przykład w okresie letnim zawsze już lubimy kolory jaśniejsze. Lato, wiosna jest takim przebudzeniem się i lubimy się w tych kolorach, a zawsze, co roku trend zimowy jest taki, że jakby schładzamy, a tym bardziej tonujemy w dół wszystkie kolory. Czyli jeżeli mamy blondynkę, wiemy o tym, że jeżeli mamy blondynkę z bardzo naturalnym kolorem, nie możemy poprosić jej, żeby się pofarbowała na brązowo, bo mamy trendy jesienne. Natomiast zmieniamy odcienie, czyli blondynki zostają blondynkami, ale bardziej w perłowych kolorach, waniliowych kolorach. Szatynki zostają szatynkami z akcentami waniliowymi, tofi. Mamy ogromny trend w tym roku jesienią na miodowe kolory, tofi kolory oraz na metaliczne miedzie, co bardzo mnie ekscytuje. Oczywiście truskawkowe blondy, czyli takie pastelowe kolory.
W różowe wpadające trochę, nie?
Tak, są śliczne i też wydaje mi się, że to są takie typowe kolory jesieni, nie wiem, czy zauważyłaś.
Tak, takie typowe jesienne kolory, takie typowo, można powiedzieć, ciepłe, takie trochę jak liście.
Tak, czyli nie jesteśmy już takie chłodne, nie jesteśmy takie bardzo jasne, aczkolwiek trend na blondy jest taki, dorzucamy więcej, dorzucamy więcej, tylko już nie mamy tych aż kolorów, takich bardzo, bardzo chłodnych. I to jest tak fajnie nazwany coconut blonde, czyli taki mleczny kolor, co mi się bardzo podoba, bo blondynki zostają blondynkami, zmieniają tylko odcień.
A powiedz mi taką rzecz, jeżeli chodzi o cięcie.
No cięcia są fajne w tym sezonie, bo ciągle zostajemy w podobnych trendach z wiosny i tutaj najlepsi styliści powiedzieli, mieliśmy lockdown, nie pokazaliśmy się, ludzie zostali w domu, aczkolwiek ze względu na lockdown, czyli no nie mogły kobiety chodzić do fryzjera i próbowały same cokolwiek zrobić z włosami. W tym sezonie jest też taki nacisk na regenerację włosów, na dobre kosmetyki, na to, żeby zadbać o włosy w domu, bo są zmęczone, przypuszczam, takimi samymi próbami rozjaśnienia.
Mhm. No na pewno, słuchajcie. <laughs>
<laughs> Więc my styliści wiemy, że co druga koloryzacja jest bardziej takim color correction w tym sezonie, znaczy w tym sezonie letnim była. Ale jeśli chodzi o cięcia, no co mi się bardzo podoba, jestem wielką fanką grzywek. Więc tak, tak, tak.
Słuchajcie, ja sobie zrobiłam, znaczy ja sama sobie zrobiłam, Edyta mi zrobiła.
Grzywki są fajne, bo grzywki, pozwolę, że dotknę, grzywki mogą być tak jak z lat 70., prawda, z aniołków Charlie'ego się śmiejemy, ma na boku, albo mogą być z takim centrum krótszym, ale ciągle rozkładającym się na boki.
Tak. Mhm.
Oczywiście największym trendem w tym sezonie jesiennym jest też, co też mi się osobiście bardzo podoba, cieniowania blisko twarzy.
Okej.
Czyli zobacz, może zachowujemy długość, możemy mieć bardzo długie włosy, możemy eksponować się grzywką, ale też cieniowania muszą być w tym sezonie widoczne.
Mhm.
Mogą być też niełączone z długością, czyli na przykład cieniujemy mocno przód, a zostawiamy tył długi.
A na przykład długi jest na prosto, z tyłu ścięty?
Tak, tył jest równy, czyli to jest taki shag hairstyle i mamy jeszcze, nie wiem, czy ja dobrze powiem, mullet.
Mhm.
Więc to jest takie asymetryczne cięcie, czyli skierowane na bardzo krótkie przody w cieniowaniach względem długości włosa.
Okej. Okej.
Więc to bardzo fajnie wygląda, zwłaszcza przy włosach delikatnych. Nie możemy mocno cieniować delikatnych włosów z tyłu, prawda?
No nie, no bo nie, w ogóle nie zapuścicie tych włosów, one się będą...
Tak, tak. Ja sama z tym się zmagam, bo ja nie mam dużo włosów z przodu. Włosy mam delikatne, a bardzo lubię podkreślać cały przód. Nie wiem, tak, tak.
Żeby nadawać taki shape jakby, nie?
Więc to, że mam wysokie czoło, czyli zobacz, pokazuję to, że mam wysokie czoło, całe te cieniowanie jest takie kontrastem i nakierowaniem na przód, co jest bardzo fajne.
Okej. No i teraz kolejna rzecz. Czy cieniowaniem możemy zmienić rysy twarzy delikatnie?
Oczywiście. Właśnie na tym polega w ogóle cała fryzura, że możemy zmienić wygląd naszej twarzy, czyli jeżeli mamy za wysokie czoło, to styliści rekomendują, musimy zrobić grzywkę, bo jeżeli chcesz, nie podoba ci się to czoło, czyli redukujemy wizualnie wygląd naszej twarzy.
Czyli skracamy jakby delikatnie.
Tak, tak, czyli kryjemy czoło. Na przykład dziewczyny mają twarz podłużną i też cięcia nie mogą być z jakimiś pazurami z przodu twarzy, bo to jeszcze bardziej je wyciąga. Czyli tak naprawdę przez kolor i cięcie zmieniamy wygląd naszej twarzy.
Czyli okej. Okej, czyli na przykład jeżeli ktoś ma twarz bardzo okrągłą i chciałby ją sobie jeszcze optycznie wyszczuplić, to wtedy cieniowanie.
Tak, tak.
Okej.
Tak samo jasne kolory. Jeżeli masz bardzo mocno nasilone jasne kolory bliżej twarzy, ta twarz ci się wizualnie rozmywa.
Mhm.
Czyli czasami dziewczyny, które decydują się na blond, A mają ciemne włosy, po wszystkim mówią, o Jezu, taka jestem okrągła na buzi, bo jednak kolor też zmienia.
No na pewno.
Także mówię, pasemkami rozjaśniamy twarz, jeżeli czujemy, że w ogóle mamy taką ociężałość kolorystyczną, to refleksy tak jakby nadają nam lekkości. Mamy ostre rysy twarzy, mamy ostre rysy twarzy i farbujemy się bardzo ciemno, podkreślamy te ostre rysy twarzy, prawda? Jeżeli mamy głęboko osadzone oczy, nie możemy zakrywać się fryzurą, bo wtedy w ogóle znikniemy, nie będzie widać nas. Także tak, ma duży wpływ i kolor, i cięcie na nasze rysy.
Czyli tutaj tak naprawdę, jeżeli idziecie do dobrego fryzjera, jeżeli fryzjer jest profesjonalistą, który się szkoli, to on nie... I na przykład przychodzę do fryzjera i mówię, że ja bym chciała mieć, nie wiem, czarne, krótko-czarne włosy, bo tak chcę. Czy fryzjer ma prawo, powinien mi doradzić, że może jednak byśmy poszli w coś innego, a może jednak byśmy zrobili coś, taką jakby modyfikację tego?
Wydaje mi się, że fryzjerzy w obecnych czasach bardzo nie tyle zmagają się, mają problem, tylko bardzo często żądania naszych klientek są takie wręcz agresywne. Jest taki, ja naprawdę kocham czarny kolor. Basiu, mamy sytuację, przychodzisz do mnie i mówisz, Edi, ja kocham czarny kolor, tak? I ja wiem, że czarny kolor zmieni twoje rysy twarzy, będziesz taka, wiesz, bardziej ostra, ale z kolei już obserwuję kolor twojej skóry. To oczywiście twój wiek, bo wiadomo, że jeżeli mamy nierówności na skórze, sama wiesz, nierówności na skórze, sińce pod oczami, wiesz, jakieś takie zasinienia wyeksponują intensywnym kolorem to wszystko na twarzy, więc my przyglądamy się i myślimy, no kurde, kocha Basia te czarne kolory, ja marzę o tym, żeby Basię uszczęśliwić, ale czy ja pozwolę jej potem powiedzieć, Edi, żałuję, że to zrobiłam.
No nie.
Wiesz, że w obecnych czasach to właśnie powiedzenie nie bardzo często jest lepsze niż okej, zrobię wszystko, żeby była szczęśliwa.
Bo potem ten klient wychodzi z gabinetu i tak naprawdę płacze. Powiem Wam szczerze, dokładnie.
Jest zawiedziony, tak.
Ja pamiętam ze swojej sytuacji, kiedy pierwszy raz poszłam do fryzjera, ja mam włosy naturalnie dosyć mocno kręcone i wtedy to był ten czas, kiedy Rihanna wchodziła z tym teledyskiem We Found Love i ona miała to ombre takie.
Tak, tak.
I ja mówię, tak, ja chcę to ombre. I poszłam do tej fryzjerki, ona mówi, tak, oczywiście ombre zrobimy. Zmieszała dwa kolory na końcu, dwa kolory na tutaj przy skórze i słuchajcie, wyszły mi rude, takie rude, ja ci dam włosy po całej długości.
Myślę, że kluczem jest konsultacja.
Nie, konsultacja.
Brak nie spieszenie się ze wszystkim, że oczywiście wszyscy, my się cieszymy, fryzjerzy, że wróciliśmy do pracy, że mamy tyle ludzi. Natomiast bardzo często fryzjerzy omijają tą konsultację, ona może być za szybko, że wiesz, o dobrze, znamy się, Basiu, tak? Ja ciebie już tyle razy widziałam, Edi, ja chcę ombrę. Dobra, robimy ombrę. A ta proper konsultacja taka, słuchaj, usiądźmy, przedyskutujmy to, ta twoja jakość, czy jaki oczekujesz ode mnie rezultatu takiego jako rezultat końcowy. I kiedy mówisz do mnie na przykład o ombre, bardzo często fryzjerzy, styliści też koloryzują włosy przy nasadzie, co jest zbędne.
Bo jeżeli nie posiadasz siwych włosów i interesuje Cię tylko pojaśnienie końcówek.
Choć to już jest passé chyba, ombre, nie?
Wiesz co, ale ombre przemienia się, bo mamy face frame balayage, mamy sombre, w Polsce nazywamy to sombre, tu sama wiesz, w UK nazywane to jest po prostu balayage. Mamy sunkissed balayage, czyli to ciągle, wiesz, jest takie jakby podsunięte ombre, gdzieś te refleksy, to nie są zwykłe pasemka, Basiu. Bo zwykłe pasemka, jak wiesz, jest to pojaśnianie pasm od nasady, przeplatanych na zmianę z twoimi naturalnymi włosami. Też dziewczyny często mylą przy konsultacjach, że one chcą efekt balejażu, a proszą o highlightsy, czyli o pasemka. Więc ombre jako takie już naprawdę ombre, oczywiście, że jest passé, już dawno go nie ma. Natomiast no, wszystkie te najnowsze koloryzacje to są takie pocałunek słońca.
Czyli tak zwany face frame, tak?
Face frame balayage, czyli zobacz, jak skupiamy się na kondycji włosa, nie pojaśniamy ich wszystkich. Aczkolwiek wcześniej powiedziałyśmy o tym, że jesienią dorabiamy trochę więcej pasemek, tak, dorabiamy tych refleksów, ale robimy je w waniliowych, kremowych odcieniach, tylko ciągle jakby priorytetem w tym sezonie jest regeneracja włosów.
Okej, do regeneracji zaraz przejdziemy, bo to jest bardzo ważna kwestia też a propos, jak będziemy zahaczać o zapuszczanie włosów, bo wiem, że bardzo dużo dziewczyn, w tym ja też bardzo intensywnie zapuszczam włosy, żeby ta długość była fajna, ale chciałabym jeszcze właśnie spytać o koloryzację, jeżeli chodzi o to, bo rozmawiałyśmy z Edytą a propos tego, że w Stanach teraz, gdzie no, ta koloryzacja naprawdę idzie fajnie do przodu i raczej te wszystkie trendy idą do nas chyba z Ameryki Północnej.
Tak, oczywiście.
I a propos właśnie blondów i rozjaśniania, że teraz nie jest modny taki jasny, platynowy po całości, tylko właśnie, żeby jak najbardziej te włosy zaoszczędzić, bo cały czas i nie tylko w fryzjerstwie, ale również i w kosmetologii, w medycynie estetycznej idziemy w stronę tej takiej naturalnej, ładnej, zadbanej skóry, jak i również włosów, więc żeby tych włosów całkowicie nie rozjaśniać, bo to jednak mimo wszystko zawsze jest obciążające, idziemy w takie dodawanie koloru, ale nie po całości, tylko bardziej wybieramy sobie tak, żeby to była taka ta zewnętrzna warstwa, tak?
Tak. Tak, tak. Jeszcze inaczej powiem, że dla każdych wielbicielek blondu nie możemy powiedzieć, słuchaj, to nie jest trendy, jeżeli ktoś uwielbia blond włosy. Ale ostatnie moje konsultacje z dziewczynami były takie, właśnie na tym polega face frame balayage, czyli robimy oprawę z bardzo jasnego koloru, czyli skupiamy się na tym, żeby pojaśnienia były jak najbliżej twojej twarzy, dając ci zadowolenie i ten efekt, o który prosisz. Jestem jaśniejsza, jestem blondynką, nawet bardzo jasną blondynką, ale tak dobieramy technikę, żeby te pojaśnienia na przykład z tyłu, i mówimy, wiesz, o koronie głowy, ale z tyłu, żeby przechodziły naturalne odcienie, czyli mamy Mamy kolor jasny, który przechodzi do bardzo intensywnego odcienia z przodu, natężenia blondu z przodu, co właśnie to jest takie trendy teraz.
Mhm.
Wiesz, że nie pojaśniajmy wszystkiego.
Mhm.
Generalnie skupmy się też na tym, żeby te włosy były bardzo mocno zregenerowane. Znowu powtarzam to.
Mhm.
I na przykład szatynki. No co ma zrobić szatynka w tym sezonie? Tak jak ty jesteś szatynką, ja jestem szatynką, tak?
Mhm.
No to mamy różne pojaśnienia. Ty masz karmelowe pojaśnienie, ja już sobie zeszłam do czekoladowych, wiesz, odcieni, no bo taki jest trend i ja się czuję dobrze właśnie jesienią taka stonowana.
Mhm.
I ja na przykład nie czuję się dobrze w pasmach jasnych, bo mam grzywkę. I ona bardzo często mi się oddziela.
Mhm.
A wtedy, zobacz, muszę mieć efekt tak naprawdę ombre, bo ja nie mogę mieć tych pojaśnień blisko swojej grzywki.
Czyli musisz mieć jaśniejsze tutaj.
Tak, że ja mogę mieć tylko jaśniejsze pasma, bo ombre, pamiętasz, jak był efekt ombre? Ombre to było wszystko pojaśnione na dolnej długości.
Mhm. I to było dość mocne odcięcie zawsze, nie?
Tak, one było mniejsze lub większe odcięcie, ale to było taki kontrast. Bardzo ciemna nasada do środka długości i bardzo mocno pojaśnione końce. Teraz oni wszystko wprowadzają znowu w ten naturalny efekt, ale na przykład ja już sobie nie lubię takiego efektu zrobić. Ja się z tym źle czuję, mimo że 15 lat nosiłam blond włosy.
Mhm. Mhm.
Wiesz, także to się też jakby...
To się tak naprawdę też zmienia cały czas.
Tak, my się zmieniamy, Basiu. Nasze, zobacz, twój wiek, jakby ty jesteś osobą, która w danym wieku prosi o inne koloryzacje, raz, tak, a za chwilę będziesz w takim wieku, że poprosisz o jeszcze inną koloryzację.
Oczywiście, że tak. Słuchajcie, ja przez bardzo długi okres swojego czasu byłam platynową blondynką i to były czasy studenckie i ja sobie ten blond, Boże Święty, aż mi się teraz, słuchajcie, gęsia skórka, ja sobie ten blond sama, ja sobie sama ściągałam ten kolor i zaraz Ci powiem, czym <laughs> był i do tej pory jest.
<laughs>
W drogeriach jest ten taki spray Johna Friedy.
Jest, tak.
I słuchaj, ale co ja robiłam? Ja, żeby był lepszy efekt, to ja sprayowałam te włosy i potem suszarką ciepłą nagrzewałam, żeby był lepszy efekt.
Czyli nagrzewałaś, żeby był lepszy efekt. Nie no, słuchaj, ja powiem ci tak.
I ja potem się zastanawiam, czemu ja tych włosów nie mogę zapuścić? Co one się tak rwią? A ja tam...
Myślę, że wszystkie mamy takie, wiesz, opowieści, co to myśmy kiedyś chciały zrobić jako klientki.
O Boże jedyny.
Fryzjerzy też mają swoje mroczne opowieści <laughs> również.
O Boże jedyny.
Ale tak, myślę, że tak. Stany, mi osobiście bardzo bliskie są Stany i trendy w Stanach, bo bardzo lubię się u tych ludzi jakby szkolić i wiedzę nabywać od nich.
Szkolić.
I może dlatego, że jest ich tam tak wielu.
Jest ich tam tak wielu, mi się wydaje, że u nich też jest taki fokus, mimo wszystko całe Hollywood, wszystkie firmy, te filmy, gwiazdy filmowe, ta cała śmietanka, którą my widujemy cały czas przed telewizorem, czy na Instagramie, Jennifer Lopez, czy jakieś gale, większość, wszystko się tam odbywa, więc u nich jest ten nacisk, że jakby ta koloryzacja, nie tylko koloryzacja, medycyna estetyczna też, my też bierzemy tak naprawdę bardzo dużo takich nowości ze Stanów, które przychodzą, dlatego że oni tam też mają na to taki popyt, tam wszyscy chcą wyglądać pięknie, tam nie ma brzydkich ludzi, więc wydaje mi się, że to jest bardziej też w tą stronę, dlatego oni są tak dobrzy w tym.
Tak. Tak, tak. Tak, ale jak również moje przemyślenia są takie, że to nie jest tak, że Europa na przykład musi dogonić Stany, że te trendy, nie wiem czy zauważyłaś, wypływają w podobnym czasie.
Że w obecnych czasach internetu choćby, oni się jednak ci dyrektorzy artystyczni, czy twoi doktorzy, oni się potrafią zebrać i naprawdę coś fajnego wymyśleć i w jednym czasie to puścić, ale przez to, że jest tak dużo tych ludzi w USA, jakże stylistów od ciebie z branży, to jakby z większym napływem to idzie.
Tak. Tak, na pewno z większym napływem to idzie i oni tam po prostu, że tak to ujmę, też mają dostęp do takich nowości, bo mimo wszystko jak coś nowego wychodzi, to wszystko idzie tam. Też tam jest bardzo dużo producentów, którzy wypuszczają te najlepsze kosmetyki tak naprawdę.
No też prawda, oczywiście.
Nie mówię, że wszystkie, ale w większości. I tutaj właśnie chciałabym tak przejść do pielęgnacji, bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o takie typowe, najlepsze zabiegi pielęgnacyjne, które można najpierw wykonać w gabinecie fryzjerskim, czyli to takie dogłębne odżywianie, to co byś poleciła?
To zależy, co chcesz uzyskać, jaki efekt, bo pielęgnacja jest jakby taką trochę powierzchniową.
Regeneracją?
Mamy pielęgnację, mamy regenerację. I wiesz, pielęgnacja to tak jak mamy krem do twarzy pielęgnujący i regenerujący. Niczym się to nie różni. To tak samo jest we fryzjerstwie.
Nie.
Czyli na czym się skupiamy? Bo jeżeli masz, Basiu, problem z tym, że włosy ci się kruszą, to pielęgnacja ci nie pomoże, tak jak pomoże ci regeneracja.
Okej.
Czyli musimy się zastanowić, co tak naprawdę, co potrzebujemy dla danego włosa, dla twoich włosów. I na przykład są osoby, które poprzez zmiany hormonalne tracą włosy. I tutaj fryzjer absolutnie nie jest za dużo w stanie pomóc.
Nie.
To jest trycholog, to jest potrzebne badanie i trzeba znaleźć przyczynę, tak?
Przede wszystkim tak, dokładnie.
Dieta, stres, no kto się nie stresuje teraz, nie?
Suplementy, mezoterapię, różnego rodzaju tego typu rzeczy, ale jeżeli chodzi o zapuszczanie, załóżmy, że jest taka osoba, klient, który jest zdrowy, nie ma żadnych zaburzeń hormonalnych, ale te włosy się kruszą ze względu na złą pielęgnację lub ze względu na jakieś rozjaśnianie nieudane.
Tak, tak, tak. Uszkodzenia, tak, tak.
I teraz tak naprawdę co robimy? Czy musimy rzeczywiście wszystko ściąć? Czy jest coś, co ewentualnie mogłoby nam troszeczkę te włosy wyciągnąć? Jakbyś to podzieliła? Bo jest teraz botoks, jest olaplex, to są zupełnie dwa inne zabiegi, one zupełnie dwie inne rzeczy robią, tak?
Oczywiście, oczywiście. Jest jeszcze kolejny kozak, który wszedł na rynek i to jest peptydowa regeneracja dogłębna, która jest na podstawie DNA włosa. Peptyd został wygenerowany, zbliżony do DNA włosa, więc w ogóle wchodzi nowy, nowy, nowy rodzaj regeneracji.
Wow.
Ty będziesz miała okazję tego używać, bo tak, tak.
To Wam powiem. <laughs>
I wracając, i robimy tak. Jeżeli mam włosy naturalne, to włosy naturalne zazwyczaj się nie kruszą Z innego powodu jak z naszego. Czyli mamy uszkodzenia mechaniczne, termiczne i chemiczne.
Mhm.
Naturalny włos chemiczne uszkodzenie nie interesuje. Czyli je źle czeszemy, z mokrymi włosami chodzimy spać, mamy ciasne gumki i chcemy zahodować włosy. Więc jest pytanie, co mam robić? Oczywiście bardzo mocno pilnować tego, żeby o te włosy dbać poprzez prawidłowe mycie, skupienie się nad tym, że jeżeli to są uszkodzenia termiczne i mechaniczne, po prostu jak najmniej używać tych termicznych narzędzi, urządzeń, aparatów.
Mhm.
Bo suszarka nie może być nigdy na najwyższej temperaturze, na najwyższej prędkości trzymana prawie, wiesz, przy oczach.
Tak jak ja.
Więc właśnie, na pewno nie możemy szarpać włosów.
<laughs>
Wiesz o tym, że czesanie włosów jest bardzo ważne, ale nikt tak naprawdę nie wie, jak je czesać, co jest okej, bo przecież macie nas od tego, fryzjerów, żeby wam to powiedzieć.
Mhm.
Więc ja zachęcam do tego, żeby jeżeli naturalny włos się kruszy, zastanowić się nad tym, jak zmienić ten rytuał codzienny i rytuał mycia włosów, czyli zmienić szczotkę do czesania, nie nosić gumek, nie chodzić z mokrymi włosami spać i pilnować, żeby nie było wysokiej temperatury.
Okej.
Suszarki oczywiście.
I teraz jak jesteśmy przy szczotkach, to Wam powiem, czego ja się dowiedziałam od Edyty. Ja sobie na początku w ogóle czesałam włosy Tangle Teezer i to jest złe. Bo Tangle Teezer nam te włosy strasznie łamie, choć kiedyś było mówione, że to jest najlepsza szczotka, jaka może być.
Ależ oczywiście.
Potem przerzuciłam się na Olivia Garden szczotkę z włosiem naturalnym dzika i ona jest super, ale ona jest dobra do włosów suchych.
Suchych, tak.
Jeżeli dziewczyny macie takie włosy jak ja, które są kręcone, falowane, puszące się i musicie je wyczesać na mokro, to jest to specjalna szczotka, którą też kupiłam od Olivia Garden za poleceniu Edyty i Wam gdzieś tu zdjęcie przeleci. I jest to szczotka, która po prostu tak przepięknie wchodzi w włosy jak masło.
Czesze się włosy na mokro, na sucho. Generalnie muszę Wam sprzedać sekret, który jest znany przez wszystkich, a nikt o tym nie wie. To jest taki, niby wszyscy wiedzą, ale nikt o tym nie wie. Pamiętasz, jak rozmawiałyśmy o czesaniu włosów?
Mhm.
Ja bardzo często pytam się klientek, jak te włosy czeszą. I to jest takie tak, <laughs> tak, tak, tak. Więc jak mówię, słuchaj, musisz zrobić odwrotnie, to to jest takie, jak to mam zrobić odwrotnie? Ja mówię, słuchaj, jeżeli włosy masz splątane, twoje są spuszone, moje włosy są mocno pojaśniane, tak?
Wow.
Czyli to jest oczywiste, że urwiemy włos w tym takim najsłabszym miejscu poprzez czesanie, czyli mamy uszkodzenia jakie mechaniczne. Więc czeszmy włosy od długości, przechodząc środek, a na końcu mamy nasadę, czyli odwrotnie.
Mhm.
Pamiętasz, że Ci mówiłam, że błąd robią też dziewczyny, myjąc włosy źle?
Tak.
Też niby wszyscy wiedzą, nie wie to o tym nikt.
Uwaga, jak myć prawidłowo włosy.
Nie można myć głową do dołu włosów. Dziewczyny, nie można, po prostu nie można się nachylić nad wanną i umyć głowy. Dlaczego? Bardziej plączemy włosy.
Mhm.
Co robimy z szamponem? Większość dziewczyn używa szamponu na końcówki, co jest niepotrzebne w ogóle. Dlaczego? Mamy włosy przy nasadzie brudne.
I przetłuszczające się.
Tak, i przetłaczające. Masujemy. Myjesz 2 razy głowę?
Teraz już tak. <laughs>
Nie myjemy dwa razy głowy. To jest takie, że ojejku, wystarczy jeden raz. Czasami włosy na przykład przetłuszczająca się skóra głowy, nie jesteśmy w stanie za pierwszym razem umyć.
Właśnie ja mam z tym problem i miałam zawsze, jeżeli chodzi o szampon i odżywkę, ja jestem bardzo szybko wszystko robię. Już tak mam i ja nienawidzę myć włosów, po prostu dla mnie to jest tragedia, więc jak ja te włosy mam umyć, to chcę to zrobić szybko i to był jest właśnie błąd, bo ja myję je szybko, niedokładnie jeszcze do tego spłukuję to wszystko i jest tragedia. Więc myjemy włosy dwa razy, masujemy, czekamy chwilkę.
Tak. Nie, nic nie, robimy to na szybko. Nikt nie ma czasu obecnie stać pod prysznicem i bo Eddie powiedziała, że muszę umyć dwa razy i nie wiem, wykonywać jakieś tańce pod prysznicem.
<laughs> Nie.
Absolutnie. Wszyscy się spieszymy, mamy dzieci, mamy pracę, musimy to zrobić szybko. Ale pierwszym razem, czy ty zauważasz, jak umyjesz pierwszym razem głowę, w ogóle ci się nie pieni szampon?
To jest prawda.
Albo bardzo słabo. Czyli pomyśl sobie, że jeszcze ta skóra nie została oczyszczona. I to jest okej, że się nie pieni, nie ma znaczenia, jakiego szamponu używacie.
Okej.
Za pierwszym razem ci się nie spieni.
Okej.
Więc potem masz drugi raz. Czy robisz tak, że szampon lejesz na głowę czy na rękę?
Na rękę.
Dobrze, czyli musisz nalać małą ilość szamponu, rozprowadzić na dłoniach i dopiero masować skórę głowy.
Mhm.
Masuj skórę głowy, nic nie rób końcówką. Bo ty to może jeszcze nie wiesz, ale młode mamy robią tak, że końcówki piorą jak skarpetki swoich dzieci.
Tak, tak, widziałam to, tak.
Bo przecież włosy są brudne. Nie, włosy nie są brudne aż tak, żeby je zapierać jak skarpetki.
Mhm.
Najbardziej brudną mamy skórę głowy. Skupmy się na tym, żeby umyć skórę głowy. Czyli co? Idę pod prysznic, namaczam włosy, używam szamponu, raz, masuję, nie pieni się, to jest ok, spłukuję, drugi raz masuję i wtedy masz piękną pianę i masuj. Masuj szybko, spieszysz się, ok, masuj, ale wymasuj całą swoją skórę głowy, a jak przyjdziesz do końcówek, po prostu tylko zduś.
Mhm.
That's it. Nic nie musisz więcej robić.
Spłukujemy.
Spłukujemy i bardzo obficie spłukujemy. Nie możemy zostawić resztki szamponu na skórze.
Dostaniemy łupież.
Możemy, możemy. Więc jeżeli spłuczesz już ten drugi szampon ze swoich włosów, następuje nałożenie odżywki. Gdzie nie nakładamy odżywki?
Na skórę głowy.
<laughs> I to jest właśnie kolejna rzecz, którą wszyscy powinni wiedzieć, a dużo osób nie wie. Odżywkę nakładamy tylko na długość i końce. Dlaczego? Odżywka ma zamknąć nam łuskę włosa.
Łuski włosów. Mhm.
Jeżeli nałożymy ją na nasadę, nie wskóramy nic.
Dobra, a teraz jak na przykład ktoś powie, ja nie mam czasu czekać 3 minuty pod prysznicem z odżywką.
Nie czekaj, nie czekaj.
Nakładam, spłukuję.
Nakładaj spokój, nie czekaj. Jeżeli jej nie nałożysz, a jeszcze bardziej się spieszysz, i znam takie, co się bardzo mocno spieszą, zaczyna się suszenie takie na szybko, byle jak. I pomyśl sobie, że nasz włos, jeżeli nie ma odżywki i nie domyka się ta łuska sama, wygląda jak otwarta szyszka. Wyobrażasz sobie otwartą szyszkę.
Mhm.
I jeszcze dobawiamy szamponem. Przepraszam, suszarką.
Suszarką.
Dobawiamy suszarką temperaturą. Czyli co mamy? Uchylony masakra. Co następuje? Następuje urywanie się Czyli to nasze też łamanie włosa. Mamy porozdwajane końcówki, mamy jakieś kulki białe od temperatury, suszarki i prostownicy i nici z hodowania.
Okej.
I kolejny możemy obalić mit, że strzyżenie włosów absolutnie nie pomaga w szybszym wzroście włosa, bo gdzie włosy rosną pod skórą.
Tak, słuchajcie, dokładnie, bardzo dużo gwiazd, nie będę już wymieniała z imienia, nazwiska, mówi a propos tego, żeby raz w miesiącu ścinać włosy, bo wtedy one szybciej rosną.
Nieprawda.
Słuchajcie, kto takie głupoty? Kto takie głupoty?
Nieprawdą jest, wyrosną nam od skóry, włosy pod skórą właściwą. Ty o tym wiesz, ja o tym wiem. Ale co się dzieje? Jeżeli masz porozdwajany włos i z uporem maniaka hodujesz ten włos,
To on jest po prostu, to brzydko wygląda, bo to się i tak będzie łamało. Trzeba ten włos obciąć po prostu.
czyli nie urośnie. Czyli on w ogóle, on rośnie, ale nie narasta długość, bo on po prostu zostaje w tym miejscu i tylko urywa się, urywa. Ja mam wiele, wiele takich klientów, które mówią: Edi, ja rok czasu nie obcinam włosy i ja mam ciągle jedną długość. Co jest nieprawdą, on już nie widzi tej długości, ale jest na przykład środek ułamany przez gumkę, albo przód jest pourywany. Więc co miesiąc strzyżenie też nie wchodzi w rachubę. Jeżeli nam włosy rosną przez miesiąc od centymetra do niecałych dwóch, to ile co miesiąc mamy podciąć? 2 milimetry? <laughs> Wiesz, nie ma sensu.
No. To nie ma sensu.
Albo hodujemy, albo nie. Tak jak mówisz, skupmy się na pielęgnacji.
Dokładnie.
Myjmy szamponem dobrze skórę głowy, nie włosy.